Few things are as powerful.
Cześć kochani, to ja, Hanka, i dzisiaj kolejny film bliźniaczek. Co? Jaki film? Przecież to jest mój kanał, nic nie będziesz nagrywać. Nie przejmujcie się kochani, dalej będziemy nagrywać ten film. Znajdę sposób. Wera, Wera, chodź tu na chwilę do mnie. Ty coś chcesz, więc ty przyjdź. Tak, nawet nie chcę ci się czterech liter ruszyć. Ale jesteś cwana, myślisz, że mi iPada gwizdniesz? Dzisiaj jest mój dzień, nagranie na iPadzie. Nie chcę twojego iPada. Już idę. Wera, no odłóż tego iPada. Chata tylko dla nas, możemy robić co chcemy. Weź ty nic nie kombinuj, bo obiecaliśmy rodzicom, że będziemy grzeczne. Jeszcze nic nie wymyśliłam, ale wiesz, że jestem pomysłowa. To jak coś wymyślisz, to daj znać. A ja wracam do gry. Żebyś wiedziała, coś wymyślę, tylko potrzebuję czasu. Hanka, wiesz, że obiecaliśmy rodzicom, że posprzątamy mieszkanie, zanim oni wrócą? Przecież mamy cały dzień na sprzątanie. Musimy to robić teraz? Tak, teraz, bo znając ciebie, ty do jutra się nie zbierzesz.
One hour later.
Czy wasza siostra też jest taka upierdliwa? Zawsze myślałam, że jak będę miała siostrę bliźniaczkę, to wszystko będziemy robić razem. Ale nie, wszystko robię ja. Wera, pamiętasz karton po komodzie? Chodź, zrobimy sobie domek z niego. Nie, żadnych domków nie będziesz robić. Dopiero skończyłam sprzątać i będzie bałagan. Ja? Ja zawsze dbam o porządek. W swoich kosmetykach. A znając siebie, ty na pewno mi nie pomożesz sprzątać. Nie chcesz, to nie. Ale ja sobie zrobię domek tylko dla siebie. A jednak robi ten domek, ale uparciuch. Ciekawe, co z tego wyjdzie.
Drzwi już są gotowe, a teraz czas na okno. Tada! Wszystko gotowe, a teraz czas się urządzić w środku. Przyniosłam sobie poduszki, koc, mam oświetlenie. O-o. Kogoś mam na dachu. Hej! To mój dom! I niech mi Wera zazdrości. Niech sobie siedzi w swoim pokoju. Nie słyszę taśmy. Tak myślę, że już skończyła. Och, ciekawe, czy się jej udało. Wiecie co, tak, tak. Chodźcie ze mną. Tylko ciii, cichutko, cichutko. Ale tutaj jest fajnie. Wprowadzam się. A ty co robisz? Jak to co? Wprowadzam się do naszego domku. Jakiego naszego? Przecież to jest mój domek. Ty nie chciałaś nic robić. Ty chyba sobie żartujesz. Z tym wszystkim? Przecież to jest malutki domek. Okej, jak chcesz, to zabierasz zestaw. Ty i jedna rzecz. Okej, to wezmę sobie tylko iPada. Hanka, może zrobimy sobie coś do jedzenia? Albo zamówimy pizzę. Raczej musisz zrobić, a nie zamówić, bo kasy nie mamy. Wiesz, na co mam ochotę? Na jajecznicę. Sorry, jajka wyszły, nie będzie jajecznicy. To może tagliatelle z pesto. Makaronu nie ma, pesto jest przeterminowane. Wow, Wera, ale to jest pyszne. No, chleb z masłem.
Szkoda, że nie masz syneczki. Wera, wpadłam na super pomysł. Challenge dla ciebie i dla mnie. Pójdziemy na balkon. Kto pierwszy napluje komuś na głowę? Co? Czy ty oszalałaś? Jak rodzice się dowiedzą, to dostaniemy szlaba na cały rok. A ja mam ochotę sobie popluć. Ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie. Wy gówniarze śmierdzące! Nudzi się wam? Zaraz wam pokażę! Tak, trafiona, teraz szybko do domu. Hanka, ja idę umyć sobie włosy. Okej, dobra. Hania, przyniesiesz mi nowy szampon, bo ten się już skończył. Jasne, już ci przyniosę. Zrobię jej pranka. Mam super pomysł. Mam już szampon. Ja sobie zmoczę włosy, wylej mi szampon. Tak, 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 już ci leję. Co się stało, Ha? O Boże! Moje włosy są niebieskie! Hanka, wracaj tu! Coś ty narobiła, będę wyglądała jak smerf! O, ja się już zemszczę! Napiszcie w społeczności, co mam zrobić, żeby ukarać wiedźmę o imieniu Hanka. Ale miałam niebieskie włosy, ale wymyłam je sobie. O, ale był odcień niebieski. Mam nadzieję, że teraz jak wysuszę, nie będą niebieskie. Włosy uratowane. Nie są niebieskie, ale i tak zemszczę się na niej. Nie podaruję. No co się tak śmiejesz? Mi nie było do śmiechu, jak nalałaś niebieski szampon na moje włosy. Serio? To miał być żart. Śmieszne, śmiej się.
Jakbym wylała ten szampon Grażynie na głowę, to wtedy ona by miała niebieskie, bo ona ma jasne włosy, a ty masz ciemne, dziewczyno. Ciekawe, co byś zrobiła, jakby ten szampon się nie zmył. Co byś powiedziała rodzicom? No jak, co bym powiedziała rodzicom? Że się dobrze bawiłam. Ale Grażyna to był hit. Różową perukę miała i później zwiało to z włosów. Widziałaś jej minę, jak śliną oberwała?